Europejska konferencja Milwaukee w Barcelonie w roku 2023 to miejsce, gdzie na żywo można zobaczyć ponad 1000 nowych produktów, które wprowadzimy w tym roku. Milwaukee jest w tej chwili jedną z 5 najszybciej rozwijających się marek na świecie. I nie zamierzamy się zatrzymać. Nothing but heavy duty.
Oprócz elektronarzędzi, z którymi nasza marka jest bardzo mocno kojarzona, oczywiście nie możemy zapominać o tym, że Milwaukee to również akcesoria, narzędzia ręczne, środki ochrony indywidualnej, system magazynowania i przechowywania elektronarzędzi. Wszystkie te produkty są stworzone z myślą o profesjonalnym użytkowniku końcowym, który na co dzień używa tych wszystkich naszych produktów do wykonywania swoich obowiązków. Ważna rzecz, która nam przyświeca, to jest przede wszystkim bezpieczeństwo w miejscu pracy oraz jak najwyższy poziom produktywności po to, żeby nasz klient był w stanie wykonywać swoją pracę lepiej, szybciej i bezpiecznie.